Cześć, cieszymy się, że z nami jesteście. Chcielibyśmy się z Wami podzielić naszymi doświadczeniami na temat pracy z układem oddechowym.
Poznacie tutaj 2 systemy oddechowe, które my na co dzień stosujemy w naszej pracy. Na części praktycznej poznacie wszystkie przykłady mobilizacji przygotowujących Waszych pacjentów czy Was do systemu oddechowego. Takie systematyczne ćwiczenia oddechowe mogą naprawdę utrwalić u pacjentów całe układy trawienno-jelitowe, pozbyć się wieloletnich problemów, a również zapobiegać nawracaniu się jakichś ciężkich chorób bądź nowych problemów w organizmie ludzkim.
Jest to niesamowite, jak wiele układów jest ze sobą połączonych i jak układ oddechowy wpływa na układ krwionośny, trawienno-jelitowy oraz na skuteczność terapii. Zachęcamy do zapoznania się z obszernym skryptem, w którym w sposób usystematyzowany pozwoli Wam przyswoić wiedzę zdobytą na tym nagraniu.
Zapraszamy i pozdrawiamy.
Cześć!